Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy pod Tarnowem przy budowie domu pięć na siedem, projekt pewniak z naszej strony dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Co się zmieniło od naszej poprzedniej wizyty, ponieważ nie nagrywałem. Przede wszystkim inwestor zmienił zdanie i nie będzie już takiego dużego okna tutaj u góry, jakie miało być. Będzie po prostu mniejsze, dlatego musieliśmy zrobić ściankę kolankową i drugi wieniec i jednocześnie wyciągnęliśmy prawie dziesięć słupów dookoła, więc będzie naprawdę mocno. Co do słupów tych na dole, które widzicie teraz, są takie dosyć łaciate, ponieważ zostały naprawione przez firmę, która zalewała te słupy, więc przyjechała, naprawiła zgodnie z tym, co obiecali, więc wydaje mi się, że teraz powinno być w porządku. Natomiast dzisiaj skupiamy się na wszystkich pracach, ostatnich pracach, jak chodzi o murowanie, ponieważ musimy zrobić tą ściankę szczytową z tym mniejszym oknem i z drugiej strony musimy zrobić ściankę szczytową z drzwiami balkonowymi. Dlatego będzie co oglądać i mamy nadzieję, że to będą ostatnie prace, już żadnych zmian większych nie będzie, jak chodzi o murowanie, ponieważ od poniedziałku chcemy wchodzić już na budowę komina i budowę dachu, tak żeby oddać ten domek inwestorowi, ponieważ zaczęliśmy pracę przy siedemdziesiątce i jest z tym naprawdę dużo roboty. Przede wszystkim konstruktor przeliczył przy tej siedemdziesiątce ławy fundamentowe dziewięćdziesiąt centymetrów, sześć słupów na domek siedemdziesiąt metrów, o podobnej wysokości jak tutaj, czyli około sześć i pół metra, no i ze stropem lekkim drewnianym. Dlatego wydaje nam się, że jest to lekka przesada, natomiast jeżeli mamy taki projekt, to po prostu taki projekt robimy. Ponieważ ten projekt był od nas i przeszedł adaptację jako jednorodzinny. Więc teraz trzymamy się bardzo szczegółowo tego planu, ponieważ mamy konstruktora, który podpisał się pod całymi przeliczeniami, więc my musimy robić tak, jak on to napisał. Dobra, żeby nie przedłużać, ponieważ dzisiaj ma być trzydzieści pięć stopni, a póki jest jeszcze cień, więc bierzemy się za robotę. Więc za chwilę Wam pokażę, jak skończymy tą górę, żebyście wiedzieli, w jaki sposób to można zrobić. I mam nadzieję, że jak rozszalujemy teraz wieniec, bo my go teraz wibrowaliśmy, że będzie wszystko ok, bo jest tutaj dziesięć aż słupów między jednym a drugim wieńcem, więc naprawdę jest tutaj znacznie więcej niż robimy przeważnie. Więc mamy nadzieję, że teraz będzie wszystko ok, że już nie będzie żadnych problemów, że nie będzie żadnych kłótni, że będzie tak, jak przeważnie to robimy. Gotowa jedna ściana szczytowa, to jest ta właśnie, w której będzie to wielkie okno. Może nie takie przeogromne, jak na początku miało być, bo została dodana ściana kolankowa, natomiast i tak będzie to duże okno, więc wydaje mi się, że budynek nabierze fajnego wyglądu. Tak to się wydaje na filmie i wszędzie, że jest to bardzo proste zajęcie, co to takiego zrobić taką ścianę szczytową, ale uwierzcie mi, naprawdę jest bardzo dużo przy tym pracy. Robiliśmy zbrojenie, szalunki, zabezpieczenie, yy, wypoziomowanie. No chodzi o to, jak tutaj widzicie, poziom, pion, po prostu wszystko, żeby to nie było po wszystkim, że stoi ściana tak czy tak, po prostu wszystko idealnie zrobione. Podstemplowane tak samo, żeby nie opadło, aczkolwiek ostatnio dowiedziałem się ciekawostki. Ktoś napisał do mnie, że jestem amatorem, bo używam stempli drewnianych, a tylko profesjonalista używa stempli metalowych.
No i tak zastanawiałem się, czy nie kupić tych metalowych stempli, no bo w końcu już cztery lata buduję te domki, więc coś tam jednak potrafię. Natomiast jest taki mały problem, że niestety wszystko nam się do busa nie mieści, a my nie pracujemy tylko na miejscu, więc musimy czasami jechać dwa razy, żeby zawieźć poszczególny, może nie materiał, ale narzędzia poszczególne, na przykład rusztowanie, deski, coś tam, coś tam i jechać jeszcze raz. Więc na przykład dla dwustu kilometrów to jest nieopłacalne. Więc planujemy zmienić busa, to jak zmienimy busa albo przyczepę dokupimy, no to może będziemy wozić tego więcej. Będziemy wtedy profesjonalni, bo będziemy mieli stemple metalowe. Natomiast wracając do ściany szczytowej, jak sami widzicie, nie jest to proste zajęcie. Jutro od siódmej rano przyjeżdża ekipa, która ostatni raz zalewa już tutaj cokolwiek w betonie. My się z nimi żegnamy, my się bierzemy za drugą ścianę, no i później już za dach. Więc kończymy przygodę z domkiem z projektu Pewniak ze strony dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Było przy tym trochę zabawy, trochę nerwów, trochę stresów, ale jak widać wszystko się da, wystarczy tylko odrobina chęci. Chodźcie na zewnątrz, to pokażę Wam, jak to wygląda teraz z zewnątrz, bo w środku wygląda chyba według mnie ciekawie. Naprawdę jest tutaj dużo pracy, więc teraz chodźmy na zewnątrz. A tak wygląda z drugiej strony, taki domek na wzgórzu, bo działka jest oczywiście z takim lekkim spadkiem, więc wszystko wydaje się krzywe, natomiast dom, jeżeli się stanie gdzieś tam w oddali, to wydaje się, jakby miał teraz dziesięć metrów. Musimy wzmocnić od góry, bo ekipa od miksokreta przyjechała pół godziny przed nami i zaczęła zalewać. Liczyliśmy na gęsty taki beton typu B dwadzieścia pięć, B trzydzieści. Natomiast zrobili, no wiadomo jak to zrobili, bo musiało to wyciągnąć ponad sześć metrów wysokości i zrobili rzadsze i zaczęło to wszystko spływać. Więc musieliśmy zabezpieczyć od góry, żeby teraz wkładając wibrator do właśnie naszej, naszych szalunków, żeby to wszystko nie spłynęło na dół. Ale będziemy wibrować etapami, żeby to zawibrować tak jak powinno być. A po wszystkim spróbujemy wsadzić od góry wibrator do samego końca, ile wąż pozwoli. Mamy nadzieję, że zawibruje te słupy przede wszystkim, bo są tam dwa słupy, żeby to połączyło.
Jeszcze co? Nie daje wszystko i rzecz trochę ściany. Ale, ale jest płyta założona tam. Co to?
No i nachodziło. Sprzęt się zwalił. Jednak sześć metrów robi robotę jeszcze gęśniejszego. Co tutaj też się wali? Chyba ta temperatura nie jest nikomu dobra do pracy. Wylewać się wylewa, to chyba się zawibrowało. Miejmy nadzieję, że dziur nie będzie, ale cały wibrator wszedł, teraz trzeba go wyciągnąć jakoś. Jak u ginekologa. Dobra. No to nic, teraz czekamy, aż naprawią kreta. Zalane, zawibrowane, teraz trzeba pozostawić do wyschnięcia, nie wolno tu się kręcić, bo naprawdę to sporo waży. Najważniejsze to, że udało się to zrobić na spokojnie, ponieważ widzieliście, że w pewnym momencie wąż od kreta wyszczelił albo coś innego. W każdym bądź razie naprawili to i udało się to zalać. Zawibrowaliśmy naprawdę dobrze, bo aż się wylało po bokach, więc wydaje mi się, że nie powinno być żadnych dziur ani nic. Przede wszystkim my tego pilnowaliśmy, tak jak ostatnio wieńca, który właśnie rozszalowujemy, więc zaraz wam pokażę, jak to wyszło. A tak wyszedł drugi wieniec, który my już pilnowaliśmy, więc według mnie jest dobrze zawibrowane. Nie ma żadnego powietrza, nie ma żadnych dziurków. No jest tak, jak powinno być, ewentualnie dziura po dystansie. Dostosujemy dystanse, a tutaj mają być drzwi. Tutaj mają być drzwi, które będziemy dzisiaj wykonywać.
O, więc coś takiego tutaj ma być z tej strony. Czekajcie, stanę sobie tutaj, bo jeszcze nie mamy pełnego odeskowania, bo zostało wszystko tam przeniesione na czas zalewania, ale zaraz będziemy od nowa przykładać. Więc tutaj mają być takie drzwi, bodajże dziewięćdziesiątki. Więc z tamtej strony duże okno, co zresztą widzieliście przed chwilą, a tutaj mają być te drzwi i tyle. Prosta konstrukcja, prosta budowa, pięć na siedem, projekt Pewniak. Teren bardzo fajny, zielono, wokół lasu. Na pewno miło się tutaj będzie mieszkało. Dobra, żeby nie przedłużać, my bierzemy się dalej za robotę, bo czas goni, a musimy to dzisiaj skończyć, bo jest dzisiaj kulminacyjny dzień, czyli ten najcieplejszy jaki może być, ponieważ ma być trzydzieści siedem stopni i też nie chcielibyśmy tutaj siedzieć cały dzień jak wczoraj, tylko wrócić do domu o normalnej porze i odpocząć trochę od tego słońca. Wymurowana ściana szczytowa, czyli wszystkie prace, jak chodzi o murowanie z bloczków, z pustaków zostały zakończone. Teraz pozostało do zrobienia tak: komin modułowy, wieźba dachowa i dach. Tak, te trzy rzeczy, chyba trzy, tak? Komin, wieźba i dach. Tak. Dobra, ja się z wami żegnam, ponieważ jest ponad trzydzieści chyba sześć stopni i wystarczy nam tego dobrego, bo naprawdę cały dzień na tym słońcu, cały tydzień na tym słońcu robi robotę. Mamy opalenizny wakacyjne, tylko szkoda, że do barków. No ale no tak to czasami bywa, musieliśmy podgonić robotę. Ale teraz jest wszystko zrobione, słupy są zrobione jak powinno być. Szczyt mam nadzieję, że tak samo, bo aż wibrator wpadł w końcu w ten, w ten beton, jak został to tam, wiecie, zalewane. <laughs> Więc mam nadzieję, że działa, ale zawibrował, bo wszystkim co się dało, to się zaczął ten beton wylewać, więc zobaczymy, jak ściągniemy szalunki, jak wyszła tamta strona, ale mamy nadzieję, że wyszło dobrze. Zapomniałem jeszcze dodać, jeżeli chcecie zapisać się na budowę domu w naszym wykonaniu, to zapraszam na stronę dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l po gotowe projekty domów bez pozwolenia oraz po więcej szczegółów. Na razie, cześć.